Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, radośnie. <clears throat> Młody Karpow, 72 rok, 21 lat, Wasyl Smysłow w kwiecie wieku. Moskwa, nad rzeką Moskwą leci. Karpow grał wtedy E4. Jak wiemy, Karpow przerzucił się na D4 w czasie meczu ze Spaskim. To można powiedzieć, że tak jakby powtórzył to, co zrobił Fischer 2 lata wcześniej. Też Fischer w meczu ze Spaskim przestawił się na D4, czym zaszokował Rosjan, a tu ten przestawił się w meczu ze Spaskim w 74. Prawdopodobnie wszyscy zauważyli, że po D4 Spaski gra gorzej. Dwóch Rosjan, dwóch... No, Smysłow to już był wtedy Moskwiczem, Karpow jeszcze nie był Moskwiczem. Jeszcze nie jeździł Moskwiczem, jeździł Żyguli. Obrona Pietrowa, zwana też partią rosyjską. Ten Pietrow gnębił Polaków. Przyjechał do Polski po powstaniu listopadowym i gnębił kilka lat. Do tej pory ogłaszam konkurs, jaką on miał funkcję w jego życiorysie. Po polsku, po rosyjsku, po angielsku kilka przeglądałem, nie znalazłem funkcji, którą pełnił. Wiadomo, że mieszkał w Warszawie, że grywał w szachy z warszawiakami. No ale pionka można bić, można nie bić. Jak przeciwnik nie broni, mamy pierwszeństwo ruchu. D4. Tu można grać różnie. Tenże Karpow z tymże Smysłowem 10 lat później, jak już był mistrzem świata, grał tak. <laughs> Trzeba powiedzieć, że Anand przegrał tutaj 7 ruchów chyba czarnymi. Jak powtórzył umówioną partię Kneżewicza, było tak. Jak Państwo zagłosują, jak dacie tutaj 333 łapki w górę pod tym filmem, to pokażę tę partię, co Anand przegrał chyba w 7 ruchów czarnymi, bo powtórzył partię Kneżewicz, Miles czy coś takiego, boję się mówić nazwisk. Tamta partia była umówiona, a on bezmyślnie powtórzył. To tak się, jak się korzysta z rekomendacji. A Karpow to ćwiczył jeszcze. W Turynie potem jeszcze grał. Wracamy. D4. D4 ruch obiektywnie lepszy.
Co ciekawe, Smysłow 19 lat po tej partii grał D5. <clears throat> Przepraszam. Tu idzie walka o punkt D5, że jak zniszczymy punkt D5, wyważamy skoczka. Wracamy do... Ruchem w tekście było tu. Od razu, Maciusiu, ruch w tekście to znaczy ruch wykonany w partii, takie staropolskie określenie. Kto czyta gazety szachowe, co czyta książki szachowe w języku polskim, to ruch posunięcie w tekście to jest posunięcie wykonane w czasie partii. Żadne silniczki i te, co się kręcą, wiatraczki, nie jak się nazywają, bączki, tego nie powiedzą. Goniec D3. Teraz znowu można zagrać D5, a można zagrać skoczek F6. Biały ma w tym momencie lekką przewagę przestrzeni, ale nie może zagrać E5. Jeżeli zamkniemy oczy i otworzymy z pionem na D5, to zobaczymy, że pozycja jest jak w wymiennym wariancie obrony francuskiej. Prawda, że taka sama? Prawda? H3, żeby goniec nie wszedł na G4. Roszada. I C5. I tak widać, że Karpow wtedy był gwiazdą wchodzącą, chociaż rok wcześniej zagrał bardzo ładnie w memoriale Alochina. Ale wtedy wiek 21 lat to nie było jakiś kokos, więc jeszcze Karpowa nie patrzono poważnie. Dopiero jak Kasparow tam w wieku 23 lat chyba został mistrzem świata czy coś, to wtedy to zobaczono, że to jest coś, że tak młody zawodnik może grać w szachy. Nie wyobrażano sobie, że może się nauczyć tak szybko. Skoczek C3, wieża E1, A6. Widzimy, czarne wyraźnie grają na wygraną. Unikają symetrycznych remisowych konstrukcji. Powstaje taka pozycja, jak podobna do struktur z Benoni. Skoczek A7. Karpow całe życie głosił. Jedna figura stoi źle, cała partia stoi źle. I dokąd ten koniś pójdzie? No na A przez B5 już nie przejdzie. Czarni nie zagrają B5. Ruch profilaktyczny. Gra czarnych związana była właśnie z zagraniem B5. Teraz jest to utrudnione. Goniec D7. Podejmujemy próbę. Na razie kontrolujemy 3 razy Ale tych w trzech stoją, a my na razie raz, dwa, trzy. Więc już by można było i teraz A5. A5, dlatego że po B5 byśmy zagrali na en passanty. Pamiętam, że Karpow już w 72 roku grał na bicie w przelocie, więc i Smysłow to wiedział. Taka wiadomość się rozchodzi. Kto już gra na bicie w przelocie, już nie. To jest taka tajemna sztuka i trzeba dostać specjalną zgodę od tej mafii szachowej tam na samej wierchuszce, jak to się tak ładnie mówi, na wykonywanie bicia w przelocie. Wieża E8. Goniec F1. Proszę Państwa, ja włączę na chwilę zegar i bardzo przeproszę, bo ja żartowałem. Ja żartowałem, to był taki żarcik. A potem to nagrają, puszczą i powiedzą, <laughs> że ja bzdury gadam. To są ludzie, proszę Państwa, ci moderniści, oni w ogóle nie mają poczucia humoru. Oni są, Maciuś też nie ma poczucia humoru, więc ci moderniści mają na własnym punkcie widzenia takie, no niestety, kompleksiki. Lecim dalej. H6. Też profilaktyczne. Goniec tu stałby całkiem nieźle. I tu taki manewr Karpowa można było wykonać. Można by było wykonać manewr Karpowa, zagrał gońcem na F4. No trudno mu się dziwić. Jest słaby punkt, trzeba go atakować. Goniec F8. Jak widzimy, H6 było zagrane po to, żeby nie było podwiązki. Goniec stoi na F8, zasłania, broni też ósmej linii. Nie każdy to widzi. Ponieważ czarny przyjdzie wieżą, hetmanem i będzie miał problem, no to bijemy. Hetman D8, konik D2, konik. I tu jest przewaga. Tu jest przewaga nad czystym Benoni, że pion został na C2 i to pole C4. To pole C4. To pole C4. Hetman C7. Pozdrawiam Waldka, z którym pod topolami w Łazach sączyliśmy ciemne irlandzkie.
Skoczek D na E4. Atak na punkt D6. W ucho, w ucho, goniec F5. A co z linią? Na szachownicy jest linia E. Obaj zawodnicy jakby jej nie zauważali. Prawda jest taka, że oni tę linię widzieli od samego początku, bo ta linia to jest clue obrony rosyjskiej i wymiennego wariantu francuskiej, no bo to mówię, że tu stoi ten wymienny francuskiej. Oczywiście ten goniec nie chcemy skoczka, bo skoczek ma gdzie iść na C4. Wieża E8. Czysto karpowowski, profilaktyczny, wieloplanowy ruch. Kto by się spodziewał, że będzie atakował punkt B7? I kto by się spodziewał, że znowu przykryje tutaj B5? I co byśmy nie mówili, to skoczek se za bardzo nie poskacze. Stoi źle, G4. Na drugim skrzydle ogranicza. Ponieważ jednak ten goniec jest lepszy, idzie gońcem na D3, bo mamy piony na białych polach, zostanie z drugą złą figurą. Goniec D3, hetman D3. I widzimy, czarne mają dwie pasywne figury. U białych wręcz przeciwnie, goniec hula, koniś gdzieś tu pójdzie zaraz. I co robi Smysłow? No spróbuje poprawić gońca, ale osłabia pozycję czarnego królisza. Wieża B1. Nagle okazuje się, że nie tylko będziemy atakować piona B7, ale jak wymienimy te piony B za C i D za D6, to D5 będzie wolny. Jak to mówi Maciuś, szalony wolny pionek. Hop. I teraz zagramy jeszcze C5 i pion E dojdzie. Jak widzimy, skoczek dalej nie ma gry. Goniec się trochę rozgrzał, ale na F8 stał lepiej, bo bronił tej słabości i kontrolował pole C5. Hetman C7, skoczek B3. On nie tylko chce zagrać C5, ale też może i przez D4, a przy okazji koniś, proszę, wieloplanowy koniś. Sam stoi może niestabilnie, ale obronił tam. Szykuje tu. Taki koniś. To nieprawdopodobne, jak już krótko będzie walka trwała. Ona się skończy w niecałe 10 ruchów. I tu Smysłow nie wytrzymuje.
Tak naprawdę ten goniec w tym momencie był lepszy od tego, ale drażniło go, że naciskał na D6. Trochę bardziej słaby jest biały król, no ale ten koniś nie gra. Koniś nie gra. Konsolidacja pozycji. I teraz B6 by trochę rozluźniło, bo jak się to wymieni, to tutaj zostaną te same piony, nic nie będzie. A zagrał G5. A jak zagrał G5, puścił pole F5. Hetman do przodu. Poprawił. No i była szansa wejść tym do gry. No wejść, no wejść. Ciężko by było, ale hetman E7 przegrywa. Proszę, kombinujemy jak Karpow. Oczywiście, że kombinacje Karpowa to nie są takie zwykłe kombinacje. On gra w stylu Rubinsteina, Pietrosjana i kogo tam jeszcze? No uciekło mi już. Pietrosjana. Chyba Capablanki. No, a nawet i Smysłowa. On poprawia źle stojące figury. Proszę, skoczek D2 i zanim przeciwnik się zorientuje, dokąd ten skoczek idzie, będzie po partii. Wieża se poszła. Wieża złapała trójkę, ona tam nie ma nic do roboty, ale wzdłuż trójki może się przerzucić. I tu, i tu. Wieża E2, proszę. Królem po sztajnicowsku wyrzuca. I wieża E3, proszę. A koniś dalej nie wszedł do gry. Nieprawdopodobne, że partia się skończy 3-4 ruchy. F6. I kombinujemy jak Karpow Anatol.
No pewnie, że tu skoczek idzie. O! Skoczek idzie, to jest skoczek Karpowa. On idzie tu, przy okazji, po drodze, ale idzie tu, a idzie tu, a idzie tu. Król G7, król G2, hetman C7, wieża F3 i tu napadliśmy dwa razy. A jakby ktoś chciał, to i trzeci. I tu Smysłow zagrał B5. I tu jest bicie w przelocie. Bicie w przelocie, ja tu wytłumaczę jeszcze, bo Maciuś też ogląda. Bicie w przelocie polega na tym, że pion, który tu stoi, on kontroluje to pole, kontroluje to pole, kontroluje to pole. On to pole kontroluje. To pole on kontroluje. I kiedy ten pion chce zrobić hopsa, hopsa, chce przeskoczyć przez to pole, to ten go może zbić, tak jak on by poszedł o jedno. Jakby poszedł tu, to go bije. Jeszcze raz. On idzie o dwa, ale jakby poszedł o jedno, ten go bije. I to się, ten obrazek. Z tego obrazka jest tamten, robi się ten obrazek. Natomiast jak on idzie o dwa, my go możemy zbić i jest ten sam obrazek. Uwaga, my to możemy zbić tylko w tym ruchu. Te partie starożytne mają to nieszczęście, że one są niedokończone, bo one były odkładane, ale nawet jak się hetmanem zbije, nawet jak powstanie tamten pion, to tutaj te dwa idą, tu koń odskoczy i to jest szybsze. I tutaj jeszcze trzeba pograć kilka posunięć, ale partia była odłożona, koledzy pomagali, kolektyw. Fryców nie było, ale koledzy byli. Pamiętajcie Państwo, koledzy analizują odłożone partie lepiej niż fryc. No, tam.
Narysować.
Fryce w tym czasie dobrze w szachy nie grały. Partia rosyjska, jak angielska, tutaj po D5 jest czysta angielska, się okazuje, że jak zagram jeszcze raz taka, tu chcę podać taką ekspercką tipsę, że wydaje się, że czarne mają ruch więcej, tempo więcej, ale mają problem z punktem D5. Z punktem D5, bo na tym punkcie D5 nie wytrzymują. Biały nie ma, że... O, proszę. Gdyby czarny zagrał D5, teraz byłoby wszystko w porządku. A on gra C5, a zachęca do pchnięcia piona i skoczek na A7. Co by nie mówić, to jak Smysłow grał ze mną w symultanie w Lasku Bielańskim, teraz nie ma już tego Lasku Bielańskiego, jest las. Od kilku lat nie ma Lasku Bielańskiego, jest Las Bielański. Prawdopodobnie pani prezydent miasta liczyła osobiście te drzewa i wyszło, że jeżeli liczba drzew osiągnęła, a może liczyła szyszki, może liście, nie wiem, przekroczyła pewien limit, granicę po polsku, to już to nie jest lasek, tylko to jest las. No i tam trzeba było nazwy przystanków zmieniać, no tam coś jeszcze na planie miasta. Proszę, gramy o B5, nie dajemy. Czarny chce zagrać, to jest kluczowa idea podobnych pozycji. One występują w Benoni, one występują w obronie Pirca, w obronie Ufimcewa, a nawet także w obronie Pirca Ufimcewa. Nie dajemy. Na biciu w przelocie, to bicie w przelocie ja przed chwilą objaśniłem. Na biciu w przelocie nie można grać B5. Tu widzimy, że przydaje się posunięcie H3, bo w razie czego jak skoczek naskoczy na gońca, goniec schowa się na H3. Jak skoczek naskoczy, goniec się schowa na H3. W partiach Karpowa to nie jest przypadek. On takie rzeczy przewidywał. O, sam go wycofał, żeby nikt na niego nie naskoczył. I tu skocek idzie, to jest bardziej groźba. To z drugiej strony wymieniamy konisia, bo on to nam przeszkadza, atakował pionka D5. Jak widzimy, nikt o linię nie walczy. Smysłow sobie przypomniał o linii.
Fiksuje dwie złe figury. Dwie pasywne figury. Karpow twierdził, że jak jedna stoi źle, to cała pozycja stoi źle, a tu dwie stoją źle. O, koń widać, jak okoń tutaj i wymienia. Zobaczmy, że goniec białych jest pasywny, strzela we własne pionki, a goniec czarnych strzela w pustą przestrzeń. Proszę zapisać, goniec lubi otwarte przekątne, to wiadomo, kto wie, że wieża lubi otwarte linie pionowe, to goniec lubi otwarte przekątne. I teraz mamy lepszego gońca. Teraz nawet czarny goniec jest lepszy od białego. I co robi Smysłow? Wymienia. I to proszę, Karpow jak magik, jak czarodziej, zaczarował Pietrosjana. To Karpow był czarodziejem. Pietrosjan. To byli czarodzieje szachów, a nie ten, co tam machnął figurą na lewo, prawo. To są prawdziwe czary. Bo Smysłow gra partię jak zahipnotyzowany. Proszę. Hop. Ma linię. Wydaje się, że ma linię i wygra. A to wszystko iluzja. Karpow kryje wszystkie pola wpadu, podciąga króla i wymienia wieżę. A bez wież w końcówce hetmańsko-skoczkowej przewaga przestrzeni jest istotna. No i biały król wchodzi do gry. Jak widzimy, o, ja mówiłem. O, tu se zagrał G6, żeby poprawić gońca. No zagrał se G6. Tu zagrał se G5. A tu se zagrał F6. I tego pionka F6 za chwilę straci. Dosłownie za chwilę, proszę. O! Proszę bardzo. Zahipnotyzował go, zagrał F6 i poszedł po pionka. Jeszcze by grał ruchów kilka, chociaż tu już grozi. <clears throat> Przerzucenie skoczka na F5 grozi. I C5 grozi. No grozi C5, tak zwane uderzenie w tak zwany najmocniejszy punkt grozi. I tu zagrał na bicie w przelocie. O, tu bicie w przelocie, proszę Maciuś, sobie cofnij jeszcze dwa razy, jeszcze nie zapamiętałeś, ale sobie cofnij. Proszę Państwa, to nie tylko jego dotyczy. Warto film oglądać kilka razy, a kluczowe momenty to nawet i 5-6. Bo kilka to jest od 2 do 4.
Myślę, że się zagadałem. Tyle. Zmęczyłem się. Dobranoc. A zacząłem rano, skończyłem wieczorem. No patrzcie Państwo, ile się komentowałem.